Grażyna! Co? Znowu Xiaomi lepsze. Z smartwatchami jest specyficzna sytuacja. Producenci masowo wypuszczają te urządzenia, natomiast użytkownicy nie do końca chcą je nosić, dlatego że nie widzą potrzeby wydawania kolejnych pieniędzy na coś, co mogą mieć w smartfonie. No i z pomocą myślę, że przychodzi Xiaomi, dlatego że oferuje nam zegarek, który mierzy nam wszystkie parametry aktywności fizycznej, które możemy potrzebować. Oczywiście są one podstawowe, natomiast kosztuje bardzo, bardzo niewiele, jak na konkurencyjne rozwiązania. Zacznijmy sobie od designu. Zegarek jest wykonany bardzo, bardzo prosto i jest niestety plastikowy, ale w cenie 300 zł nie oczekujmy tutaj niesamowitej jakości. Natomiast to, co zostało zrobione z plastiku, jest dobrze spasowane i co najważniejsze, zegarek ma wodoodporność w standardzie IP68, czyli pozwala na zanurzenie na 1,5 metra przez 30 minut i jednocześnie jest pyłoszczelne, więc to absolutnie wystarczy do tego, żeby nawet brać z nim prysznic lub po prostu srogo się spocić na treningu, nie martwiąc się o to, że coś stanie się z naszym urządzeniem. Pasek jest silikonowy i dosyć długi, ma bardzo dużo dziurek, więc każda ręka myślę, że będzie na niego pasowała, zarówno mała ręka, jak i duża ręka. Ten zegarek bez problemu się dopasuje. I co fajne, jest tutaj uniwersalne mocowanie takie jak znamy w klasycznych zegarkach, gdzie po prostu możemy ten pasek wymienić. On ma 20 mm szerokości i po prostu każdy inny pasek możemy sobie tu podmienić. Ja nie decydowałem się na takie coś, ten silikonowy jest bardzo przyjemny w dotyku, wygodny i nie, broń Boże, nie jest chińską tandetą, jest po prostu dobrze wykonany. Teraz o budowie samego smartwatcha. Na froncie mamy szkło Gorilla Glass w wersji trzeciej, za to duży plus, zaoblone w standardzie 2,5D, więc jest to wyjątkowo estetyczne. Gorilla Glass chroni zegarek przed zarysowaniami, natomiast wiadomo, jest to urządzenie, które cały czas nosimy na ręce i może się łatwo zarysować, więc jeśli ktoś jest dosyć dużym pedantem, warto zabezpieczyć sobie ten zegarek jakąś folią, żeby po prostu nie zarysować ekranu. Ekran wykonany jest w technologii e-ink, takiej samej jak znamy na przykład z czytników książek. Wyświetlacz ten charakteryzuje się dobrą czytelnością, przede wszystkim bardzo niskim zużyciem energii. I to, czego się obawiałem, to słabej czytelności w jasnym słońcu. Natomiast tutaj miło mnie Xiaomi zaskoczyło, dlatego że ten zegarek jest czytelny nawet w bardzo jasnym słońcu i do tego dostosowuje się do otoczenia, więc za to ogromny plus. A w nocy mamy oczywiście podświetlenie, dzięki temu widzimy dokładnie to, co dzieje się na naszym zegarku. Funkcjonalność. Nie przez przypadek wziąłem sobie Mi Banda, dlatego że uważam, że jest to jedna z lepszych smart opasek w tej chwili dostępnych na rynku. I dla osoby, która tylko chce zliczyć kroki, chce mieć godzinę i podstawowe powiadomienia, to jest absolutnie wystarczające urządzenie. Długi czas pracy na baterii, małe, wygodne, ładne. Natomiast dla osób, które chcą mierzyć bardziej zaawansowanie swoją aktywność fizyczną, właśnie powstał Amazfit Bip. Jeśli chodzi o mierzenie aktywności fizycznej, ten zegarek ma wbudowane parę dodatkowych sensorów, których nie ma na przykład Mi Band. Głównym z nich jest GPS i za to ogromny plus dla Xiaomi, że w tej cenie umieszcza GPS-a w tym zegarku. Ten zegarek może działać jako samodzielna jednostka, która zapisuje nam trasę dokładnie z GPS-em. Bardzo szybko łapie fixa, jest to mniej więcej od 30 do 45 sekund, czasami nawet wyprzedza telefon, jeśli chodzi o złapanie GPS-u. Dodatkowo odpalacie sobie aktywność fizyczną na ekranie, bo ekran jest dotykowy, wybieracie to, co aktualnie będziecie robić, zegarek łapie fixa, Mówi Wam, że czas start i Wy zaczynacie robić aktywność i dokładnie wszystko jest zapisywane. Mierzy Wam puls, co prawda nie w czasie rzeczywistym, ale cały czas pamiętajcie, że jest to urządzenie budżetowe, a mierzy puls co minutę i po prostu macie cały czas mierzone tętno i nawet przy bardzo wysokim tętnie ten zegarek nie przekłamuje. Oczywiście jest to technologia, która za pomocą zielonego światła przenikającego przez naszą skórę mierzy ilość przepłynięcia krwi przez nasze żyły. Pomiary są bardzo zbliżone do profesjonalnych urządzeń do pomiaru ciśnienia, także jak najbardziej można ufać tej opasce. Pamiętajcie, że są to amatorskie odczyty, nikt tutaj nie biega maratonów i ten zegarek ma służyć do poglądowego mierzenia waszej aktywności fizycznej, a nie do precyzji znanej ze szpitali. Kolejną zaletą smart zegarka są oczywiście powiadomienia. I tutaj użytkownicy telefonów Xiaomi oraz Huawei, czyli posiadacze systemów MIUI oraz Emotion UI, muszą uważać na oszczędzanie energii. Niestety te systemy są bardzo wrażliwe na wszystko, co drenuje baterię i traktują każde połączone zewnętrzne akcesorium za największe zło. Dlatego przy złych ustawieniach po prostu ten zegarek będzie Wam się rozłączał i nie będziecie widzieli powiadomień. Natomiast kiedy wszystko dobrze skonfigurujecie albo kiedy macie inny model telefonu, tutaj wszystkie powiadomienia Wam się będą pokazywały. Oczywiście powiadomienia możecie skonfigurować. Jeśli chcecie tylko połączenia SMS i na przykład Gmaila, no to możecie wyłączyć Waszą farmę i zegarek nie będzie Wam mówił, że czas podlać marchewkę. Aplikacja. Zegarek współpracuje z aplikacją Mi Fit, dokładnie taką samą jak tą do Mi Banda czy do wagi Xiaomi i innych akcesoriów. Bardzo łatwo połączyć ten zegarek, on współpracuje zarówno z Androidem, jak i iOS-em, więc tutaj dowolna platforma i możecie sobie korzystać z tego smartwatcha. Wszystkie synchronizacje odbywają się automatycznie po odpaleniu aplikacji, wtedy wszystkie trasy są sczytywane, jest także mierzony Wasz sen. Jeśli chodzi o mierzenie snu, po prostu musicie spać z tym zegarkiem. Nie jest to do końca wygodne, do mierzenia snu wolałbym raczej Mi Banda, natomiast, że tak powiem, przespałem się z zegarkiem i rzeczywiście sen był zmierzony poprawnie. Zasnąłem mniej więcej o północy, obudziłem się o 8 rano i te rzeczywiście godziny były pokazane. Jest także oczywiście mierzenie fazy głębokiego oraz płytkiego snu, a także analiza do innych użytkowników. Możecie zobaczyć, czy śpicie najdłużej w okolicy, czy może jednak najkrócej. Dla osób, które na przykład dużo podróżują, jest także barometr, można sobie zmierzyć ciśnienie, a także kompas, więc jeśli zgubicie się w lesie i macie tylko Xiaomi Amazfita, macie szansę odnaleźć drogę do celu. Małe mankamenty. Powiadomienia niestety nie są wyświetlane w języku polskim, więc jeśli ktoś napisze Wam maila ze znakami polskimi, po prostu one się nie wyświetlą. Nie jest to wielka przeszkoda, dlatego że i tak odczytacie bez znaków polskich to, co autor miał na myśli i zobaczycie, czy warto wyjmować telefon z kieszeni i odpowiedzieć na tego maila, czy też po prostu zostawić tego maila na później, bo to nie jest nic ważnego. Od razu mówię, że z Amazfita nie da się odpisywać i to chyba nawet lepiej. Na ekranie mniejszym niż 1,5 cala odpisywanie byłoby istną katorgą. Zegarek także potrafi wyświetlić pogodę na podstawie GPS-a, który ma w środku, pobiera dane z telefonu i wyświetla nam aktualną pogodę w miejscu, w którym się znajdujemy.
Na końcu jeszcze bateria. Smartwatche mają jeszcze jedną podstawową wadę. Trzeba ładować je codziennie. Amazfit jest wyjątkiem potwierdzającym tę regułę i dzięki zastosowaniu bardzo energooszczędnych podzespołów i wyświetlacza e-ink na baterii według specyfikacji producenta jest w stanie wytrzymać 45 dni. Natomiast jeśli intensywnie korzystacie z GPS-u, macie cały czas połączony z telefonem i łapiecie wszystkie powiadomienia, dodatkowo często sprawdzacie godzinę, podświetlacie ten zegarek, macie jeszcze włączone mierzenie kroków, liczcie się z tym, że bateria wytrzyma Wam około 25 dni. Tak długie działanie na baterii pozwoli Wam zapomnieć o jego ładowaniu i to jest naprawdę rewelacja, dlatego że o to właśnie w tym chodzi, żeby założyć zegarek raz na miesiąc i tylko przez 2 godziny naładować go do pełna i znowu mieć pełny miesiąc na korzystanie z tego smartwatcha. Ładowarka dołączona w zestawie niestety nie ma kostki, więc podłączacie ją na przykład pod powerbanka lub ładowarkę od swojego smartfona. Podsumowując, Amazfit Bip jest doskonałą propozycją na rozszerzenie Mi Banda. Jeśli ktoś chce mieć troszeczkę więcej niż tylko powiadomienia, godzinę i kroki oraz puls, a zależy mu na przykład na precyzyjnym sczytywaniu swojej trasy z treningu i dzielenia się z tym w mediach społecznościowych, to jest najtańszy zegarek z GPS-em, który działa absolutnie świetnie. Doskonała wytrzymałość na baterii, rozszerzona funkcjonalność, no i ta cena 299 zł. Absolutnie rewelacja. Mogę serdecznie Wam ten zegarek polecić dla osób aktywnych, natomiast jeśli nie potrzebujesz GPS-u, sczytywania tych tras, wybierz sobie po prostu Mi Banda, zapłacisz za niego około 120 zł, a też otrzymasz to, czego oczekujesz. Jako zaletę dodam jeszcze, że można tutaj wymienić paski, a także cała koperta jest bardzo lekka, bo waży mniej niż 20 gramów, więc praktycznie tego zegarka nie poczujecie na ręce. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli się podobał, zostawcie łapkę w górę, a także subskrybujcie kanał x-kom po więcej materiałów. Zapraszam Was także do dyskusji w komentarzach. Używacie smartwatchy, może macie Mi Banda, dajcie znać, co sądzicie o urządzeniach Xiaomi, a także o urządzeniach innych producentów, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Cześć!